Podczas mycia okien tym robotem, co najlepiej spryskiwać? Szybę czy myjki? Według mnie myjki, bo wtedy robot moim zdaniem działa dokładniej i szybciej. Także chodźcie, pokażę wam, jak to działa. Najpierw spryskujesz właśnie powierzchnię tych myjek płynem do mycia szyb lub wodą. Teraz, jak już to zrobiłem, mogę go odpalać i umieszczać na oknie. Za pomocą pilota ustawię sobie tryb, w jakim ma chodzić ten robot. Jest to duża oszczędność czasu i energii, jak macie takiego robota, uwierzcie mi. Dzięki tym systemom bardzo dobrze radzi sobie z każdą krawędzią i rogiem. Więc nie musisz się martwić o to, czy domyje ci tą szybę dokładnie. W dodatku ma on taki tryb bezpieczeństwa, że jak nawet zabraknie prądu w waszym domu, to jeszcze 25 minut trzyma się na szybie. Więc nie spadnie po prostu. I mi się tego robota udało zamówić ze strony, do której link zostawiam ci w opisie mojego profilu. Widziałem, że teraz zrobili na niego bardzo dobrą promkę i zamówicie go z darmową dostawą.